Cześć! Ze skutej lodem Opolszczyzny wyjechaliśmy na początku stycznia 21. Środek pandemii. Obowiązuje oficjalny zakaz wjazdu do Hiszpanii dla obcokrajowców. Jednak podejmujemy to jako wyzwanie i jedziemy zmierzyć się z rzeczywistością. Miejsce, które teraz widzimy, to jeszcze Francja. Kilkanaście kilometrów od granicy z Hiszpanią, którą finalnie przejechaliśmy, do czego wrócę. Pierwszą miejscowością w Hiszpanii była Tossa de Mar, czyli najbardziej wysunięta na północ część Costa Brava.
Zacnie, nie?
Miasto posiada dobrze zachowane fortyfikacje obronne. Dzisiejszy kompleks pochodzi z XIV wieku i wyróżnia go wieża zegarowa oraz wieża Codolar.
Nic tylko się kąpać, cała plaża twoja.
No właśnie, Hiszpania w styczniu, w środku pandemii, to istny raj dla introwertyków. Ludzi co kot napłakał, żaden sprzedawca ciebie nie zaczepia. Wszystkie restauracje i sklepy pozamykane, plaże praktycznie puste.
W przeciwieństwie do szarej o tej porze roku Polsce, to miejsce jest słoneczne, dzięki czemu powstają piękne kadry, które po wrzuceniu do sieci znajdą tam poklask, co ucieszy zaś ekstrawertyków. Blanes to kolejny kurort na naszej drodze. Wszędzie dumnie powiewa flaga Katalonii, nie obok hiszpańskiej, lecz jakby w zamian. Co ciekawe, jak sprawdzam wymowę miejscowości w Google, to wykrywa, że to język kataloński. By the way, kampera zaparkowaliśmy przy plaży. Miejsc wolnych było sporo, a parkomaty wyłączone. Moje hiszpańskie okulary stają się coraz bardziej różowe. Znaczna część wybrzeża Costa Brava graniczy z koleją. Jak dla mnie to niestety. Ten pomysł może podobać się chyba tylko i wyłącznie pasażerom pociągu jadącego wzdłuż wybrzeża, a zdarza się, że i po samej plaży.
A teraz idziemy na tą plażę tutaj. O. Może polecieć dronikiem z tej skały? No, to dobry pomysł.
Po tygodniu podróżowania zaczęło nam brakować prądu, którego mi nigdy nie brakowało, jak byłem w Szwecji i Norwegii. 540 W w fotowoltaice i w słonecznej Hiszpanii zaczyna brakować prądu? Musieliśmy sobie jakoś radzić z tymi nieprzewidzianymi niedoborami, bo zamrażalka aż pękała od żarcia na 2 miesiące.
Wracając do wątku przekroczenia granicy. Na początku próbowaliśmy przedostać się autostradą, lecz nas zawrócili. Szukaliśmy zatem alternatywnych przejść granicznych, najbliższe znajdowało się kilka kilometrów dalej i tam po prostu przejechaliśmy powolutku. Nikt nas nie ścigał, nikt nie krzyczał i tak to właśnie przeszło. Gładko i chyba trochę na farcie, bo to były pierwsze dni zakazu wjazdu i nie wszystko jeszcze działało poprawnie. Mundurowi stojący na granicy poszli przeszukiwać kampera, który wyjeżdżał właśnie z Hiszpanii i my wtedy powolutku, po cichutku przejechaliśmy. Just like that. Temperatura w styczniu kilkanaście stopni na plusie, brak w powietrzu drażniących efektów spalania węgla i możliwość zażywania kąpieli słonecznych to argumenty, dzięki którym istoty w ten sposób żyjące, tak ludzie jak i ptaki, posiadają u mnie szczególny rodzaj szacunku i podziwu zarazem. Tak to można żyć!
Okej, jesteśmy w Barcelonie. Sytuacja wygląda następująco, mianowicie od kilku dni zapomniałem lodówkę zmniejszyć na trójkę i była cały czas na dziewiątce i wyssała nam energię, dlatego chcemy się podładować tutaj w punkcie dla samochodów elektrycznych, a my w sumie po części takowym jesteśmy.
Dokonaliśmy niemożliwego, czyli podładowaliśmy sobie samochód jako motocykl. Za pierwszym razem udało nam się doładować 0,79 kW. W tym momencie ładujemy po raz kolejny, ponieważ ładowanie odbywa się na 2 godziny przerwami.
No i nic nie płaciliśmy za to, nie wiadomo dlaczego.
I na razie nic nie zapłaciliśmy, chociaż w cenniku było podane, że zapłacimy 3,5 euro za godzinę ładowania. Ale chyba chodzi to o samochody, a nasz sprzęt jest traktowany jako motocykl, więc z tego powodu chyba nic nie musimy płacić. Ładuje się, mamy tutaj specjalną aplikację. Historia operacji, no to mamy przykład tutaj 2 godziny ładowania, 6 minut, 0,79, nic nie wzięło kasy, numer rejestracyjny,
Czy pewnie rachunek do domu mi przyjdzie.
ale skąd by mogli wiedzieć?
No po tablicach, nie? Zrobiony myk taki. Tutaj idzie kabel. Na kablu jest złodziejka, pod złodziejkę jest podpięte lodówka, która wcześniej była pod przetwornicę podpięta. Przetwornicę mam na dwa gniazdka, więc w jednym była lodówka, a drugie było gniazdka 230, więc o, tutaj są właśnie te gniazdka 230. Kabel z gniazdek 230, kabel z lodówki i trzeci kabel tutaj to jest ładowanie akumulatorów Bo przez to tutaj jest od 120 do 400 amperogodzin. A ja właśnie mam 400 amperogodzin, więc to mi ładuje baterię. I to jest podpięte jako trzecie. No i wszystko działa. Ale czemu my to za to nie płacimy, to nie wiem. Ciekawe, czy rachunek mi przyjdzie do domu.
Nie no, nie przyjdzie, bo to byłoby głupie, bo mógłbyś podać dowolną rejestrację kogokolwiek innego. Tak?
No niby tak. No zobaczymy. W każdym razie działa i się ładujemy. O. Tutaj jest jakiś sklep.
Minęło już 20 miesięcy i nic do zapłaty do domu mi nie przyszło. I oby tak dalej.
Jakie fajne ściany wspinaczkowe tutaj mają. Elegancka. A ja sobie siedzę tutaj na skarpie i podziwiam widoczki. To tutaj wjechać rowerem, dajcie spokój, to nie była prosta sprawa, kurde. To jest naprawdę duża górka. No ale teraz już będę miał z góry, mam nadzieję. Ale fajnie słoneczko zaczyna grzać. Miło.
To miasto robi wrażenie. Piękne kamienice, mnóstwo architektonicznych perełek, z czego część, w tym chyba wszystkim znana Sagrada Familia, to zasługa jegomościa Gaudiego. Zwalniamy, bo to szalone tempo mało kto jest w stanie wytrzymać. Przed wami Sitges. Urokliwa nadmorska mieścina, w której co trzeci mieszkaniec jest Holendrem, Francuzem lub Brytyjczykiem. Zaparkowaliśmy pod samym kościołem blisko plaży. Miejscówka 10 na 10. Jednak około północy żandarmeria z długą bronią poprosiła nas o przeparkowanie w inne miejsce. To dość dziwne zachowanie Hiszpanów tłumaczyliśmy trudami czasów pandemii, w których przyszło nam podróżować.
Popatrz, Michale. Ławka tęczowa, wiesz dla kogo, nie?
Dla ciebie!
<laughs>
<laughs>
Popularnym symbolem Katalonii jest osioł. Symbol mądrego i spokojnego, lecz upartego w dążeniu do celu zwierzaka, który stoi jakby w kontrze do symbolu Hiszpanii, czyli byka.
Jesteśmy zaparkowani tutaj, o. I idziemy zobaczyć pomnik tego byka.
Katalonia to autonomiczny region Hiszpanii z ośrodkiem kulturalnym i administracyjnym w Barcelonie, którą mieliśmy już okazję zwiedzić. Po śmierci generała Franco i przyjęciu nowej konstytucji Hiszpanii w 1978 roku Katalonia odzyskała autonomię kulturalną i polityczną. Od tej pory obok kraju Basków posiada najszerszą autonomię ze wszystkich wspólnot autonomicznych. Brawo!
Tutaj jest wejście.
No ładnie, to podoba mi się.
Jest jakaś mapka tam. Tu może na rowerki byłoby dobrze rzeczywiście wyskoczyć. O i właśnie tutaj ten akwedukt nas interesuje.
O kurwa, taki rzymski. Spoko. Dotarli tutaj w ogóle? Rzymianie?
No raczej.
Myślałem, że zatrzymali się na wiosce Galów. Chodźmy.
Zbliżamy się do akweduktu. To na górę trzeba było wleźć.
Da się na niego wejść w ogóle?
No na pewno.
Myślisz? Bo w akwedukcie to chyba tylko woda idzie, nie?
No szła kiedyś, przecież nie teraz.
No, więc chyba nie można tam tego chodzić.
Oj. Tam, oj tam. Nos.
O, żeż kurwa zajebiste, przepraszam za przekleństwo. Ja cię sunę. Ja pieprzę.
No, niezłe. Da się tam wejść do góry, idziemy. Wdrapałem się na górę i tutaj widać stare koryto, jak biegła woda tędy, tędy, tędy i wpadała do akweduktu. No. Kubik by się tu zmieścił wody. Bo jest gdzieś tak metr szerokości, no może nie cały i wysokości, chociaż no może też być koło tego. Jak fajnie zaklepione tymi. Fajnie, fajnie. Stary, tu jest dopiero widok! Tutaj jest miodzio!
Ja żeś tam wlazł.
Nie daję radę, to i ty dasz.
Send me, I know you. Send me, darling, you. Send me, honest you do, honest you do, honest you do.
I? Hopa!